Mężczyzna znalazł jajko orła i umieścił je w gnieździe kury domowej. Piskle orła wykluło się wśród kurcząt i dorastało z nimi. Przez całe życie orzeł robił to, co kurczęta, myśląc, że jest kurczakiem. Drapał ziemię w poszukiwaniu robaków i owadów. Gulgotał i gdakał. Lata mijały. Pewnego dnia zobaczył nad sobą wspaniałego ptaka na bezchmurnym niebie. Unosił się w łaskawej majestacie między potężnymi prądami wiatru, ledwo machając potężnymi złotymi skrzydłami. Stary orzeł spojrzał w zachwycie. Kto to jest? Zapytał. To orzeł, król ptaków, odpowiedział mu sąsiad. Należy do nieba. My należymy do ziemi. Jesteśmy kurczętami. Tak więc orzeł żył i umarł jako kurczak, bo za takiego się uważał. Morał z tej historii jest taki, że gdy żyjesz wśród kurcząt, trudno jest unosić się jak orzeł. Twoje myśli i zachowania są w dużej mierze kształtowane przez ludzi, którymi się otaczasz. Wybieraj przyjaciół mądrze.